Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Michał Bruszewski, a to jest raport z wojny. 174. dzień wojny i spotykamy się dzisiaj, by omówić sytuację operacyjną, to co dzieje się na Ukrainie. Oczywiście w ostatnim czasie były, można powiedzieć, nawet spektakularne, bardzo celne ataki na bazy okupanta rosyjskiego na Krymie, więc zaczęlibyśmy od tej sytuacji na froncie południowym, dokładnie na Półwyspie Krymskim. Została zaatakowana baza lotnicza, gdzie Rosjanie mieli nie tylko swoje samoloty, ale także zapasy amunicji. To zostało zniszczone, ale także dzisiaj pojawiła się informacja o kolejnym celnym ataku na następną bazę. Mówi się także o tym, że sparaliżowana jest kolej na Półwyspie Krymskim, a także są celne ataki na przeprawy łączące Krym, Półwysep Krymski z tą częścią, można powiedzieć, lądową ukraińską. Natomiast jeżeli już mówimy o sytuacji na samym Półwyspie Krymskim, to to, co warto odnotować, to fakt, że pomimo tego, że od 2014 roku ta okupacja Krymu trwa i wydawałoby się, że tam Rosjanie się umocnili, to jednak w jakiś sposób do tych ataków doszło. Scenariusze, jak dochodziło do tych ataków, są różne. Mówi się o wykorzystaniu rakiet o zasięgu ponad 300 km wystrzeliwanych z wyrzutni HIMARS. To jest jeden ze scenariuszy. Oficjalnie jeszcze Ukraina takich rakiet nie posiada. To, co trzeba zaznaczyć także, to Kijów nie przyznał się do tych ataków. Mówi się także o tym, że w ogóle za atakami mogło stać ukraińskie lotnictwo, ale także, że była to dywersja, atak ze strony specjalistów ukraińskich lub partyzantów. Tak czy inaczej oznacza to kompromitację wojsk rosyjskich zgrupowanych na Krymie, dlatego że nie są w stanie zapewnić ochrony tej infrastrukturze. To jest pierwsza kwestia. Natomiast druga kwestia, jeżeli by się okazało, że były to ataki lotnicze lub właśnie rakietowe, no to pytanie, co z radarami i co z całym systemem teoretycznie obrony przeciwrakietowej czy przeciwlotniczej. Musiałaby ona ze strony ukraińskiej zostać po prostu sparaliżowana. Więc mamy sekwencję kolejnych ataków na Krymie i to oznacza w połączeniu z celnymi, precyzyjnymi atakami na bazy, chociażby na froncie południowym, już przechodzę do tego odcinka, gdzie mamy kolejne ataki na bazę w Nowej Kachówce, pod Chersoniem, czy na przeprawy na Dnieprze. To oznacza, że to zaopatrzenie, które przecież po stronie rosyjskiej kulało już od początku inwazji, no musi być w katastrofalnym stanie, dlatego że to jest system naczyń połączonych na froncie i wielu ekspertów podkreśla właśnie, że ta logistyka jest kluczowa, żeby systematycznie na pole walki docierało zaopatrzenie. Rosjanie na pewno mają z tym problem, bo skala tych zniszczeń, ataków jest duża, ale oczywiście walki nadal trwają. Co do samej sytuacji na froncie południowym, to jeszcze trzeba powiedzieć o kwestii dotyczącej pseudoreferendów, które Rosjanie planują rozpisać na okupowanych terytoriach. Dlatego też są przerzucane siły na ten front południowy. Po pierwsze, z uwagi na to, tak jak już wiele w mediach na ten temat pisano, że nawet prezydent Zełenski miał wydać rozkaz o deokupacji południa, więc oficjalnie to zostało powiedziane. My oczywiście możemy spekulować, czy to nie jest po prostu mylenie przeciwnika i kontrofensywa ukraińska pójdzie gdzieś indziej, na innym odcinku frontu. Natomiast, szanowni państwo, Rosjanie przerzucają siły, czy dla łatania frontu, czy też dla utrzymania tego frontu, żeby zorganizować te pseudoreferenda. Oczywiście to jest ze znakiem zapytania. Poprzedni raport, który prowadziłem, pokazywał tak naprawdę sytuację na mapie. Ona w gruncie rzeczy aż tak wiele się nie zmieniła. Dalej widzimy próbę ukraińską likwidowania tych wybrzuszeń rosyjskich na froncie, czyli wypierania oddziałów rosyjskich. Więc może od razu przejdźmy do sytuacji pod Zaporożem, dlatego że tutaj była przeprowadzana kontrofensywa ukraińska na kierunku miejscowości Połochów i udało się wedrzeć Ukraińcom 5 kilometrów w linię frontu, przebić na pozycję, przejąć szereg miejscowości, natomiast to uderzenie ukraińskie zostało zatrzymane. Natomiast kolejne celne ataki z użyciem zachodnich systemów rakietowych niszczą kolejne bazy rosyjskie, ataki oczywiście ze strony ukraińskiej. Co do jeszcze sytuacji na froncie południowym, to w raportach z wojny nie jest to aż tak często poruszane, ale myślę, że warto o tym powiedzieć, o aktywnej partyzantce na tych terenach, dlatego że w takich miastach jak Melitopol, miastach południa Ukrainy okupowanych, gdzie przecież Rosjanie próbują te pseudoreferenda robić, gdzie zarządzają jakieś akcje propagandowe, które no, wspierają nieliczne jednostki kolaborantów, czy w ogóle zesłanych oficerów czy urzędników rosyjskich, no, chociażby odpowiedzialny za organizację pseudoreferendum na południu, na odcinku chersońskim, generał FSB został zabity przez siły ukraińskie. Natomiast wracając do tej partyzantki, to pamiętajmy o tej sytuacji, że tak naprawdę Te okupacyjne, kolaboranckie władze, one są zabarykadowane w budynkach, czy to administracyjnych, czy nawet we własnych domach. Widać także przejawy czegoś, co my w naszej historii nazywaliśmy na przykład małym sabotażem, czyli plakaty rozwieszane na mieście, które w sposób dosadny informują, co czeka kolaborantów. Więc ta partyzantka jest bardzo aktywna. W połączeniu z celnymi atakami rakietowymi na bazy rosyjskie powoduje to spustoszenie na tych terenach okupowanych. Jak Państwo widzą też po symbolach zaznaczonych na mapie, najcięższe walki w tej chwili toczą się na odcinku na wschodniej Ukrainie, na odcinku donbaskim. Więc tutaj chciałem także kilka słów o tym powiedzieć. Poprzednio mówiłem o sytuacji bardzo trudnej w miejscowości Pieski lub Piski, zależy jak to wymawiamy. Tutaj cały czas Rosjanie próbują nacierać. Jak już wspominałem w zeszłym tygodniu, ta miejscowość, gdy ja tam byłem jako reporter w roku 18, proszę mi uwierzyć, już wtedy ta miejscowość to były gruzy. Więc teraz te zniszczenia mogą być tylko i wyłącznie większe, więc jest to kolejna walka na gruzach. Cały czas próbowane są ze strony rosyjskiej natarcia na miasto Awdijiwka, które wciąż się broni. Natomiast z kolei ze strony ukraińskiej taką kontrakcją są celne ostrzeliwania właśnie rakietami baz czy magazynów, czy sztabów rosyjskich na zapleczu frontu. Cały czas Rosjanie próbują się przedzierać na wschodniej Ukrainie, zwłaszcza w Donbasie. I tutaj co trzeba podkreślić, to fakt, że Bachmut jest cały czas w ukraińskich rękach. To miasto broni się nadal, ale na przedmieściach Bachmutu Rosjanie przeprowadzają uderzenie. Widać, że próbują w różnych kierunkach uderzać. Obrona cały czas trwa, ale jakby są coraz bliżej tego miasta, więc ta sytuacja jest niestety sytuacją coraz bardziej niebezpieczną. Aczkolwiek należy podkreślić, że po zajęciu Siewierodoniecka, po zajęciu Lisyczańska, Rosjanie, tak jak wtedy, mogli skoncentrować swoje siły na wąskim odcinku linii frontu i uderzać na te miasta, tak tutaj musieli te siły rozproszyć, więc wciąż Bachmutu nie udało im się zająć, a sytuacja w Słowiańsku jest lepsza niż w Bachmut, dlatego że tutaj Rosjanom nie udało się nawet podejść pod Słowiańsk, nie udało im się przebić. Dlaczego? O tym za chwilkę powiemy. Sytuacja na froncie donbaskim wygląda w ten sposób, że cały czas sukcesywnie Rosjanie próbują nacierać, natomiast grzęzną na froncie. Ta obrona jest skuteczna, oczywiście te pozycje bywają utracane, natomiast zdecydowanie też nawet siły zbrojne Ukrainy. Ostatnio też rozmawiałem z żołnierzem, który służy w Donbasie, jak wygląda ta sytuacja. Ten materiał jest dostępny na portalu defence24.pl. Rozmawiałem z nim i powiedział, że siły zbrojne Ukrainy bronią frontu w Donbasie i także udają im się kontrakcje, ale oczywiście walki są bardzo ciężkie. Żołnierze, którzy tam służą, nazywają je piekłem. Dla nich te bitwy to piekło, ale udaje im się Rosjan zatrzymać. Teraz sytuacja, o ile pod Bachmut Rosjanie podchodzą, przebijają się bardzo powolnie i te walki trwają, o tyle pod Słowiańskiem Rosjanie mają jeszcze większe problemy, dlatego że, jak Państwo widzą doskonale na mapie, proszę zauważyć, że siły ukraińskie szachują ofensywę rosyjską, czyli ta ofensywa rosyjska tak naprawdę stoi w miejscu. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli siły rosyjskie idą na Słowiańsk, to dostają kontruderzenie pod Izium. I tutaj właśnie jest próba ukraińskiego uderzenia na południe od Izium, wyzwalania kolejnych miejscowości. Więc ta sytuacja w Donbasie jest najtrudniejsza, ale przypomnijmy sobie, co w mediach mówiono, gdy padał Siewierodonieck i Lisyczańsk. Przekreślano Donbas. W zasadzie mówiono, że to już jest po obronie, że obrona się skończyła. Tymczasem ta obrona cały czas trwa. Przechodzimy naszym starym zwyczajem, czyli od południa na północ. Przechodzimy na północ i dzisiaj też dotarły do mnie bardzo smutne informacje o bombardowaniu wielu dzielnic Charkowa. Kolejny raz są ostrzeliwane zabudowania cywilne, ale jeżeli chodzi o sytuację frontową, Rosjanom nie daje się przebić dalej pod Charkowem i oddziały ukraińskie sukcesywnie wypierają z pozycji Rosjan i głównie są to walki oczywiście nadgraniczne, czyli nad dawną granicą rosyjsko-ukraińską. Natomiast z pewnością operacja, która miała na celu zajęcie Charkowa, Rosjanom się nie udało. Udało się obronić miasto, udało się wyprzeć Rosjan spod miasta. Będziemy oczywiście na bieżąco informowali Państwa o sytuacji operacyjnej na Ukrainie. Dziękuję za uwagę.